Partnerem odcinka jest firma Liocar. Link w opisie. Siema, siema, Torii, szczerze wam powiem, że wydawało mi się, iż w tej aktualizacji nie będziemy mieli nowego karnetu. Ale jak się okazało, zobaczcie, wejdźmy sobie nawet tutaj w Brawl Passa i pisze nam, że kończy się za trzynaście dni, jak ja to nagrywam. Co oznacza, że śmiało możemy spodziewać się nowego Brawl Passa właśnie w tej aktualizacji, która będzie za niedługo. No i postanowiłem, że w dzisiejszym filmie właśnie zaprezentuję wam taką mega fajną propozycję tego Brawl Passa, która mogłaby się sprawdzić. Powiemy sobie też między innymi, co w nim dodatkowo mogłoby być, jaki zadymiarz i tym podobne. No więc myślę, że śmiało tutaj możecie oglądać do końca i nie będziecie zawiedzeni, bo postaram się jak najlepiej po prostu wszystko wytłumaczyć wam w tym filmie i pokazać. Jednak też proszę każdego tutaj na wstępie już zostawienie łapeczki w górę pod tym materiałem. Naprawdę. Jak chcecie już nowy karnecik, to zostawiamy lajkacza. Zobaczymy, ile będzie takich osób, co chce już nowy karnet, więc lajkujcie, lajkujcie. Oprócz tego możecie też zostawić subika na moim kanale, to już będę przeszczęśliwy. Tutaj bardzo często macie filmy, w których po prostu pokazuję wam różne właśnie newsy z Brawl Stars czy coś w tym stylu, dlatego no, no to warto subskrybować. A jak chcecie, żebym przypiął wam serducho, to napiszcie mi w komentarzu, który macie stopień karnetu. No ja widzicie, nawet y, go nie kupiłem, ale no mam trzydziesty czwarty stopień, więc no tragedii nie ma. Postaram się przypiąć każdemu, kto napisze, a teraz myślę, że śmiało będę już startował. No i dobra, zacznijmy od tego, że zazwyczaj yy, właśnie w Brawl Passach jest skin tutaj za pierwszy poziom, no w tym co będzie teraz też na pewno tak będzie. I ten skin musi być do postaci, którą no w sumie każdy ma. Yy, no bo jak ktoś by na przykład nie miał tej postaci, no to odblokowując tego skina, kupując karnet, yy, od razu by tą postać dostawał, nawet gdyby jej nie miał, jakby odblokował tego skina, wiecie o co chodzi. Więc no nie mogłem tutaj dać na przykład Spike'a czy coś, czy jakiejś rzadkiej postaci, no bo tak to każdy po prostu kupiłby sobie Brawl Passa i miałby ją za darmo, można tak śmiało powiedzieć. Dlatego no tutaj musi być jakaś postać, która jest początkowa, yy, którą każdy dostaje w miarę na początku, no i ona właśnie dostanie tego skina za tutaj pierwszy level. Yy, ogólnie w wcześniejszym sezonie, na pewno jak kojarzycie, za pierwszy level mieliśmy tutaj yy, właśnie Star Poco, więc to Poco też jest taką postacią, którą dostawało się jakoś na początku. Wcześniej też tam były właśnie skinki, które no łatwo się odblokowywało, co nie? No i teraz pytanie, do jakiej postaci właśnie dadzą nam tego skina w tym karnecie? Ja sobie tutaj uporządkuję, yy, by rarity oczywiście, czyli od rzadkości. No i zjeżdżamy sobie na sam dół i myślę, że to będzie właśnie spośród tych zadymiarzy, którzy są tutaj. Tylko teraz pytanie, których? Wątpię, żeby to była Emz, gdyż na nią troszkę pucharków tam trzeba mieć. ośmiu bit też wydaje mi się, że to nie będzie. Bo myślę, że już jak najbardziej jest opcja, chociaż bo ostatnio dostał, wiecie, skina w karne, w tym, w wyzwaniu, więc to też chyba raczej nie. Ja oczywiście tego wyzwania nie wygrałem, ale no już mniejsza o to. Tick, szczerze też bym powiedział, że to chyba jeszcze nie Tick. Dynamike dostał teraz, Brock, Brock też już dostał, on już dostał Super Rangera, z tego co pamiętacie tam we wcześniejszych, czekajcie, o tego właśnie się dostawało z karnetu.
Lecimy dalej. Jessie, o, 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 o. Jessie myślę, że jak najbardziej byłaby właśnie możliwość, żeby dostała. Z tym, że ona ma już naprawdę sporo skinów i też już darmowego skina do niej dostawaliśmy. Był to Red Dragon Jessie. Aczkolwiek myślę, że jest naprawdę opcja, żeby Jessie dostała. Mm, Bull, Bull też jak najbardziej, mimo że też ma tego Barbariana czy coś w tym stylu, który był darmowy, ale no czemu by nie, Bull też by się nadał. Kolcik, właśnie, właśnie, właśnie. Pan Colt, kurde, myślę, że tutaj jest, no ma bardzo duże szanse, że to właśnie będzie Colt. Ja bym obstawiał szczerze, że to nawet może być Colt, skin, który właśnie dostanie. Szelka niby też, ale jakoś wątpię, bo na, no Szelka to Szelka, chociaż jest szansa, no Szelka albo Colt myślę, któraś z tych. Nita też by wchodziła w grę. No takie top trzy właśnie Nita, Shelly, yy, albo tutaj Colt. To jest moje takie top trzy postaci, które mogłyby dostać tego skina. Oczywiście tak samo mogą być też te zielone, bo już niebieskie myślę, że raczej nie. Chociaż też mogę się mylić, ale myślę, że właśnie albo zielone, albo tutaj szare, któreś z tych. No zobaczymy, jak to będzie. No i tutaj macie taką pierwszą koncepcję Brawl Passa, jakby to tutaj wyglądało. Zobaczcie, ten Brawl Pass tutaj gwarantowałby nam, po pierwsze, dwadzieścia Brawl Boxów, co jest w sumie takim ciekawym wynikiem, tylko że patrzcie na to. Zazwyczaj mamy tutaj, nie wiem, no tak na oko ile ich jest, no myślę, że z dziesięć, no tutaj była myślę, że podwójna liczba, chociaż no nie wiem, czy dokładnie dziesięć, może ciutkę więcej. Ale no coś, ko coś koło dyszki myślę, na pewno nie ma dwudziestu tutaj Brawl Boxów. To oczywiście nie są wszystkie rzeczy, które tutaj są narysowane na tym obrazku, yy, ale generalnie no naprawdę są one fajne. Gdyż golda też jest sporo, szczerze nie wiem tutaj ile golda by się dostawało normalnie, mogłem to zliczyć, ale no już, no, no już trudno. Yy, następnie pięć emotek, to jest yy, takie w sumie spoczko, bo też chyba pięciu emotek byśmy nie dostawali, albo i może dostawali, Jezu, sorry, nie przygotowałem się najlepiej. Yy, generalnie ekskluzywny skin też tutaj by był, to jest w ogóle coś mega fajnego. Ekskluzywny skin to jest coś, co na pewno kojarzycie, bo na przykład chodzi mi tutaj o coś takiego jak Ricochet, czyli po prostu stary wygląd postaci, albo teraz jeszcze ostatnio dostaliśmy naszego pięknego starego Broka, więc takie coś, yy, takie coś samego właśnie byłoby w tym oto Brawl Passie, tylko że yy, z Dynamike'iem, akurat tutaj Dynamike jest na rysunku, z tym, że właśnie yy, co do tego Dynamike'a, to on teraz w tym Brawl Passie ma skina, więc nie wiem, czy to do końca byłoby trafne. Pamiętajcie, że to jest właśnie tylko koncept. Stworzył to jakiś gracz, a nie twórcy Brawl Stars, to jest bardzo ważne. No i dlatego też cena jest tutaj niższa, bo normalnie y, Brawl Passik jest dużo droższy, co nie? Y, no może nie dużo, ale no po prostu jest droższy, więc y, no. I ogólnie zobaczcie, jest to y, nazwa Jungle Escape. Było to szykowane jako pierwszy karnecik, y, więc no już jakiś czas temu ziomeczek to szykował. Y, Jungle Escape, y, czyli taki troszkę widzę labirynt tutaj. Escape to można powiedzieć, że nawet taka ucieczka, bo to chyba to oznaczało. No jest to w dżungli, czyli dżunglowa ucieczka. Yy, powiem wam szczerze, że mega fajnie by było, jakby właśnie yy, takim motywem tego naszego Brawl Passa była dżungla. Yy, generalnie no nie mamy tam jakichś podpowiedzi, że to jest dżungla czy coś od twórców, za to mamy podpowiedzi od twórców, że to może być kosmos. Więc szczerze, jakbym miał tutaj tak wybierać, to ja cały czas wszystko teraz będę w przyszłych aktualizacjach stawiał na kosmos. Tego było najwięcej i tego myślę, że możemy się śmiało spodziewać.
Kosmos wydaje mi się, że jest najbardziej prawdopodobny, ale no właśnie taka tutaj propozycja z tą dżunglą też na pewno byłaby fajna. I nawet jak nie w tym update'cie, to czemu by nie w kolejnym, gdy już troszkę się ociepli, bo jednak na razie mamy taki bardziej zimowy czas, co wcale oczywiście nie oznacza, że musi być też zimowy karnet, nie? Ale no myślę, że tutaj kosmosowy też nie jest zimowy, ale bardziej by się nadał, wiecie, o co chodzi. Nie będę wam po raz kolejny mówił, jakie są rzeczy na mapkach z tym kosmosem, jakie są wskazówki od twórców, bo naprawdę jest ich bardzo dużo, chociażby wiecie, to z ośmiu bitem, że była ta gierka, ale no generalnie no po prostu wydaje mi się, że kosmos tutaj w pierwszej kolejności mógłby wlecieć, bo wszyscy dobrze wiemy, o co z tym chodzi. No nie wiem, tak mi się po prostu wydaje i to jest takie moje przewidywanie co do tego karnetu. Na pewno nie możemy się spodziewać, że dadzą nam jakieś dużo lepsze nagrody, czy coś dużo większego niż było w tych wcześniejszych. Po prostu nagrody myślę, że będą bardzo podobne, a wręcz bym powiedział, że takie same, tylko skiny się zmienią, co nie? No i oczywiście też tutaj będzie nowa postać za trzydziesty level. Jaka to będzie postać, kurde, no nie wiem, troszkę propozycji już wam dawałem w poprzednich filmach, możecie sobie obczaić, może któraś z tamtych naprawdę fajnie by było, ale to są tylko moje koncepty, pamiętajcie o tym, koncepty graczy, którzy to tworzą. Zawsze te skiny na końcu są mega fajne, no niestety tego mi się nie uda zdobyć, ale na przykład mam tutaj tego właśnie do Gale'a, czekajcie, gdzie to jest pan Gale? Gale'a mamy tutaj, no i właśnie tutaj o tym, o tego skina mi chodziło, bardzo ładny jest, musicie to przyznać. No, ale generalnie to w sumie chyba tyle, co miałem wam do powiedzenia w tym odcineczku. Mam nadzieję, że się podobało, jak tak, to zostawcie tutaj łapeczkę w górę i subika. Będę bardzo wdzięczny każdemu, kto to zrobi. Oprócz tego wbijajcie też na moje inne social media, Instagram, Facebook, Snapchat, Discord, do wszystkiego linki są podane w opisie. Więc śmiało możecie tam zajrzeć, zwłaszcza na mojego Instagrama mnie zaobserwować, bo ostatnio tam wrzuciłem nową foteczkę i wiem, że jeszcze nie każdy ją polajkował, więc wbijajcie zobaczyć zimową y, foteczkę Toriego, gdzie stałem w klapkach na śniegu. <laughs> Tak, taką fotkę wrzuciłem, więc koniecznie sobie obczajcie, linki do wszystkiego są podane w opisie, a ja się będę już z wami żegnał, widzimy się w następnych filmach, mordeczki, siemanko wszystkim, cześć!